Dzień dobry, witamy we vlogasie, który będzie, chciałem powiedzieć stricte treningowy, ale na pewno stricte treningowy nie będzie z racji takiej, że właśnie ta oto moja współlokatorka nie jest zbyt dobra w treningi. Ostatnio często pytacie, jak tam moja dieta, szczególnie jak widzicie, że coś tam jem o nieodpowiedniej godzinie albo ogólnie coś nieodpowiedniego wciągam sobie. Otóż dieta jest, jak to dieta, czyli średniawka, ale dzisiaj zaczynam ćwiczyć, tak wiecie, prawie pełną gębą, bo pełna gęba to by była na siłowni, ale siłownie zamknięte, więc prawie pełną gębą. <laughs> Mamy takie szczęście, że Okci koleżanka jest trenerką personalną i widząc moje nieudolne próby dietowania, ćwiczenia w domu, no i ogólnie moją tuszę, uznała, że to jest najwyższy czas, żeby mi pomóc.
Zaproponowała Kapiemu stworzenie dla niego treningu, więc...
Takiego planu treningowego na cały właściwie miesiąc to jest.
Tak, więc teraz Kapi zacznie takie ćwiczenia, skoro nie ma dostępu do siłowni.
To chociaż w domu będę się ruszał i chociaż wiecie, no tak...
Ale fajnie, bo ktoś będzie miał na ciebie oko i w ogóle i tak dalej, więc to jest spoko sprawa, niż jak tak samemu byś sobie ćwiczył gdzieś tam, nie?
Tak, dokładnie będę bardziej pilnowany, więc jest szansa, że będę ćwiczył regularnie. Niestety to jest tylko i wyłącznie mój sprzęt treningowy. Nie mam niczego na chacie. Tego też nie mieliśmy, musieliśmy to <laughs> kupić, ale to nie był problem akurat. To są jedyne ciężary, jakie udało mi się wymyślić, albo właściwie Ani udało się wymyślić, czyli mojej trenerce. Moja trenerka. <laughs> Więc teraz jest ogólnie czas na przechwałki. To nie jest dużo. Zdaję sobie z tego sprawę i znacznie więcej podnoszę, tak?
Oj tak, no o Boże, on tyle podnosi, on...
Znacznie więcej podnoszę. Jezu, ja tyle podnoszę, patrzcie na to, nie?
Ale tyle!
Patrzcie, tyle podnoszę i nie ma żadnego problemu. Więc 5 kilo to nie jest dużo, ale ważne, że to jest coś i ważne, że właśnie moje mięśnie zostaną przygotowane na prawdziwy, ostry trening na siłowni.
Jeszcze zanim Kapi zacznie ćwiczyć, chciał sobie zrobić rozgrzewkę i chciał ją sobie odpalić na laptopie, ale coś nam nie chce się włączyć internet na laptopie, coś tam się psuje.
Jak zwykle po prostu.
I mówię do Kapiego, odpal sobie na telefonie, a on mówi, nie, będzie za małe, a ja do niego mówię, to odpal na telewizorze. Kurczę, taki gigantyczny telewizor za nami, a my nie pamiętamy o tym, że XXI wiek ma takie funkcje.
Tak, że można przesyłać obraz z telefonu na telewizor. Ale dobrze, że wam się przypomniałaś, ja teraz to zrobię i będę sobie spokojnie ćwiczył.
Ale dajcie znać, czy wy też tak czasami macie, bo my naprawdę czasami zapominamy, jakie możliwości daje nam, tak, 2020 rok, XXI wiek, my czasami po prostu, kurczę,
Takie udogodnienia, nie? Jesteśmy boomerami.
boomerzy, no.
Jesteśmy po prostu boomerami, no ja tego inaczej nie mogę podsumować.
I jak, Kapisiu, po treningu?
Powiem wam, że się zmęczyłem i powiem wam, że jestem cudownie zaskoczony tym, jak się czuję teraz.
Spowiadaj się. Tak? Jest tak lepiej.
Czy czuję się znacznie lepiej? Z racji takiej, że przez cały okres kwarantanny nic nie robiłem, zaniedbałem się dietetycznie, sportowo we wszystkich <laughs> aspektach, a teraz czuję, że ruszyłem i te endorfiny uderzyły mi do głowy i czuję się naprawdę dobrze. Czuję, że mogę góry przenosić. Dlatego ja pragnę z całego serca polecić moją trenerkę personalną Anię. Po pierwsze, dlatego, że jest naszą dobrą znajomą, a po drugie, dlatego, że 99% osób nas tutaj oglądających na tym kanale to są kobiety, a Ania specjalizuje się w treningach dla kobiet. Tak wiem, ja nie jestem kobietą, ale zrobiła taki malutki wyjątek, jak tylko zobaczyła, no jak wyglądam po prostu. Więc jeżeli ktoś chciałby zacząć ćwiczyć teraz, a siłownie niestety są zamknięte, serdecznie polecam treningi z Anią. Ona ma trzy możliwości współpracy. Jedna to jest trening spersonalizowany, czyli właśnie coś takiego, co ja korzystam, czyli jak ankietka i trening dostosowany pode mnie. Druga możliwość współpracy to są treningi na określony cel, czyli między innymi, wiecie, tu pupa, tutaj brzuszek, wszystkie ciekawe informacje w opisie. I trzeci sposób jest taki, że przez 30 minut ćwiczycie razem z Anią przez kamerkę. Nie no, patrzcie na to, chyba ktoś mi pozazdrościł ruchu dzisiaj, co? Tak, a tak mówiłem, że Okcia się kompletnie nie ruszy, bo Okcia nie lubi, ale jednak jak zobaczyła, jak ćwiczyłem, to wpadła na ten pomysł. Chcąc, nie chcąc, musiałem ją tu przywieźć. <laughs>
Zachciało mi się wyjść na rolki, z tym, że właśnie poprosiłam Kapiego, żeby przywiózł mnie o tutaj, koło plaży, bo chciałam spróbować jazdy na tej nowej dróżce.
Ale to śmieszna akustyka jest tu w środku nad tym. <laughs>
I mogłabym co prawda dojechać tutaj na rolkach sama, ale że to są moje pierwsze rolki w sezonie, to spodziewam się, że szybko się zmęczę, więc
Prawdopodobnie przyjechałabyś tutaj na plażę, na promenadę i już by był czas do wracania.
no, albo bym w ogóle nie dojechała, więc dzisiaj Kapi mnie tu przywiózł, żebym się przejechała w tym i z powrotem.
No tak.
A potem może będę sobie jeździć właśnie już sama tutaj, ale...
Albo przyjedziemy razem, ja wezmę deskę i się będę męczył.
<laughs> Ale zastanawiam się, czy to nie będzie wyzwanie, bo po pierwsze, pierwsze rolki w sezonie, zawsze się potykam, 2 maseczka, 3 okulary.
No uważaj, bo z okularami to może być naprawdę niekolorowo.
<laughs> No właśnie.
Wydaje mi się, że jak upadniesz, to już od razu po okularach. Co by się nie stało.
No, taka szansa jest. Mała pomoc i Kapi, czekasz tutaj na mnie, czy mam po ciebie zadzwonić?
Nie no, ja tam pójdę sobie jak na starego dziadka przystało, <laughs> usiądę sobie na ławeczce i będę...
I będziesz zbierać Pokemony?
Tak.
Spoko, bo wydaje mi się, że długo to nie potrwa, więc...
Też jestem pewien, że nie będzie to trwało długo, dlatego mogę spokojnie patrzeć, co się dzieje. Bo jak się wywalisz, to przynajmniej będę na miejscu.
<laughs> No ratunek.
Możesz lecieć. Bye. Znaczy, idę za tobą, ale uważaj lepiej. Powiem wam, że siedzę tutaj już dobre 5 minut. Zacząłem się już prawie stresować, bo Okcia pojechała i nadal jej nie widzę. Paruję, dobra, nieważne. Jak ci idzie?
Fajnie.
Właśnie mówiłem, że tak długo cię nie było, tak długo zajęło ci przejechanie w tom i z powrotem, że myślałem, że coś gdzieś tam się stało, już miałem wstawać i miałem iść tam ciebie szukać. No.
Wiesz co? To jest takie fajne podłoże, że jak przyjdziesz tutaj na deskę, to będziesz się czuł, jakbyś się urodził na desce.
No. To na pewno, na pewno.
Serio? Chcesz założyć rolki?
Nie, nie chcę, ale przed chwilą coś mi skapnęło, bo tam się coś dzieje nad morzem.
Tak, tam są ciemne chmury, więc
Coś mi skapnęło na głowę, więc nie wiem, czy jeszcze raz robisz sobie w tom i z powrotem i spadamy?
może nie do końca, ale jeszcze raz i wracamy.
Dobra, dobra. Za nami niekolorowe chmury, wiatr też zaczyna być coraz chłodniejszy. Do tego jakieś krople spadają mi na głowę. O, tutaj też mamy fajne chmury. Więc zaczynamy uciekać, ale mówisz, że się dobrze bawiłaś.
No super jest, musisz sobie...
Ale widzę, że się zgrzałaś aż z tego wszystkiego.
No, gorąco mi w kurtce.
No, no, bo w sumie jak nie wieje, to jest ciepło.
No.
Ale jak wieje, to jest zimno. Lecimy teraz na chatę, bo trzeba coś wszamać.
Patrzcie, jaki sportowy dzień dzisiaj z naszej strony.
Sportowe świry.
<laughs> Tak, teraz na obiad będę serwować szpinak z makaronem. I w ogóle tak mi się przypomniało, że najbardziej sportowi to my zawsze jesteśmy wiosną, właśnie jak się zaczyna. A najbardziej to byliśmy 2 lata temu, jak kupiliśmy hulajnogę i deskę.
A tak. Wychodzimy, no.
Pamiętasz? Wtedy rok temu nie byliśmy sportowi.
Pamiętam, a rok temu? A deski nie kupiliśmy rok temu?
Nie, 2 lata temu.
O proszę.
W sensie no 2018.
No, no, no.
No. Więc tak.
A no tak, no rok temu nie byliśmy sportowi, no tak.
Nie byliśmy sportowi. Tak się prezentuje nasz szpinak, który, jak Kapi mówi, smakuje jak marihuana.
Ale skąd ja znam ten smak? Ja po prostu, wydaje mi się, że to smakuje jak pewien towar deficytowy. Wiecie co? Jest taki problem ogólnie, że 19+ przestali nagrywać.
No i nie mamy co oglądać, znaczy mamy, bo jest tyle serialów, które chcemy obejrzeć, ale...
Ale nie możemy się zabrać i wydaje mi się, że z racji takiej, że przestali nagrywać i przestali emitować 19+, zaczniemy oglądać jakiś serial, może właśnie Dom z kart.
Tak. Skart.
Dom z papieru. House of Cards, no nie moja wina, no, ja przetłumaczyłem szybko.
A ja chyba powiedziałam serialów <laughs> zamiast seriali. To już głód.
Dobra, wiecie, bo my jesteśmy głodni, tylko i wyłącznie dlatego nam się nie udaje.
To już głód. Albo właśnie ten smak.
Mówiłem? Skąd ja wiem? To wszystko przez seriale.
A po obiedzie z braku... Cicho! Z braku słodyczy strzeliłam nam jabłka pod kruszonką, więc czekamy.
A to jest z ciastem czy bez ciasta?
Nie, to tylko jabłka z kruszonką.
A dałaś cymanon?
Oczywiście.
No.
Więcej niż w przepisie.
O, dobrze, o to chodzi.
<laughs> Niam, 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 niam.
Okcie, powiem ci, że ciacho, czy jak tego nie nazywasz, wyszło ci tak Świetnie i tak bardzo pokazało, jak ta dieta moja <laughs> może funkcjonować. Nie może funkcjonować. W każdym razie dla Okci teraz proszę, ja bym dawał ze wszystkich moich multikont kciuki do góry pod tym vlogasem, z racji takiej, że zaskoczyła wszystkich, w tym też mnie, i zrobiła jakieś mini ciacho, więc teraz macie możliwość.
To nie było ciasto!
Dobra, to będzie, ja będę to nazywał ciachem, ok? To było ciacho.
Mhm, dobrze.
Więc teraz macie czas.
Zrobiłam ciacho.
Nie, nie, nie. Scrollujecie na dół, dokładnie, i klikacie. O, dobra. I wracamy teraz do vloga. To co chciałeś powiedzieć?
Że zrobiłam to ciacho, bo nie było nic słodkiego. Więc musiałam sobie jakoś radzić.
No, ale ogólnie bardzo fajne, bardzo dobre, cynamonowe, więc super. Ale skoro aktualnie mówimy o lajkach, tak. Pamiętacie pod vlogiem, chyba nie tym wcześniejszym, tylko jeszcze wcześniejszym, poprosiłem was wcześniej troszkę o lajki i uwaga! Mój inżynierski nos doprowadził nas do tego, że tych lajków było około 30% więcej niż pod vlogiem, pod którym nie prosiłem. Tak więc, koniecznie dajcie znać, co uważacie na temat proszenia o lajki troszkę wcześniej. Większość youtuberów robi tak, że dopiero zaczyna vloga, tak jak my byśmy zaczynali, mówi: siema, witajcie, o jeszcze zanim pójdę dalej, to koniecznie teraz lajkujcie. Co uważacie na ten temat? Bo my zawsze mówiliśmy na koniec, ale ci, którzy dotrwają do końca, zazwyczaj zostawiają tego kciuka.
I właśnie jeszcze, żeby nie było, że właśnie o proszenie, o błaganie o lajki i tak dalej, że to jest taka rzecz youtubera, tak? I nie wszyscy lubią tego słuchać, bo kto chce tak naprawdę i tak da lajka, ale nie zawsze się o tym po prostu pamięta. Ale dla youtubera samego w sobie jako twórcy naprawdę dużo to daje, bo dzięki czym więcej lajków, tym po prostu dalej ten filmik idzie, gdzieś tam się wyświetla innym osobom, jest większa szansa dotarcia gdzieś do dalszej widowni, więc
I samo w sobie to jest taka motywacja, że widać, że podobało wam się i chce się więcej tego nagrywać.
tak. Więc dajcie znać, co o tym sądzicie.
Tak, i zostawcie pod tym koniecznie. W każdym razie, jak widać...
Jaki fajny.
Och, Jezus, spadłem. Poduchę, poczekaj, poczekaj. Okej, dochodzimy do końcówki tego vloga. Tu są moje ciężary na treningi. Następny trening mam za pojutrze. Więc tak, o, przypominam od razu, że w opisie macie wszystkie ważne informacje, więc tam zapraszam. I to, co miałem powiedzieć, to to, że zbliżamy się do końca tego vlogasa. Bo Okcia już zaczyna przysypiać, więc idziemy, Lulu.
Nie zaczynam, ja chciałam się poprzytulać z tobą. A ty tylko siedzisz i grasz.
No właśnie, ale to dlatego, że i tak większą <laughs> część dnia to ty tam siedziałaś i grałaś w GTA.
Nieprawda.
Tak, to prawda, ale jeżeli Okcia już zaczyna się kokosić właśnie w taki sposób, to znaczy, że nie ma siły ani energii, chce iść spać, to jak z małym dzieckiem, więc dziękujemy serdecznie za oglądanie. Tak jak mówiłem w poprzednim klipie, możecie coś tam zostawić.
Już tam przestań.
Dobra, elo!
Samba, Dijale.